Okej, następny dzień. Ech. Ale ładna ta gitara. Może spróbowałabym na niej zagrać. Może coś na tym zarobię. Okej, biorę. Dobra. Postawmy tutaj to opakowanie i zaczniemy. La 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 la. Ale anioła ona ładnie śpiewa i w ogóle gra na gitarze. Proszę. La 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 la. Ale ładnie. Przepraszam. Tak? Czy chciałabyś ze mną pójść do studia? Bo naprawdę ładnie śpiewasz i grasz na gitarze. Może byś chciała wystąpić na scenie i w ogóle. Naprawdę? Zrobiłabyś to? No oczywiście, pięknie śpiewasz. Tak samo na gitarze grasz. Naprawdę? Oczywiście, że się zgadzam. To chodźmy. A daleko jest to studio? Nie, tutaj za rogiem. Okej, już jesteśmy. Tutaj się zajmie tobą Kacper, zrobi ci piękną fryzurę i dobierze strój na występ. Ale dosłownie nie mogę się doczekać. Idź już tam. Kacper, oto można powiedzieć, że nowa gwiazda. Wystylizujesz ją? Oczywiście, że tak. <laughs> Okej, to ja zaczekam i pójdę po jakieś przekąski. Okej, ty siadaj na fotelu i zaraz zrobimy z ciebie dosłownie gwiazdę. <laughs> Okej, tutaj delikatne poprawki.
Okej. I tutaj jeszcze drobne. Okej, gotowa. <gasps> Jaka jest piękna ta fryzura. Dziękuję bardzo. <laughs> Nie ma za co, to moja działka. Okej, jeszcze perfumy. Okej. I tutaj masz powieszony strój. Dobra, ja widzę, a ty się przebierz, dobra? Okej. Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. Naprawdę. Nigdy bym nie pomyślała, że kiedyś coś takiego mnie spotka. Okej. Nie no. Ale pięknie. Już nie mogę się doczekać, aż wyjdę na scenę. Nie mogę się doczekać. Okej. Tylko teraz muszę zaczekać na Julkę, bo ona ma przecież moją gitarę. Okej. Ale pięknie wyglądasz. Mówiłam, że Kacper zrobi po prostu przemianę. Nie mogę się dosłownie doczekać. Proszę, masz gitarę? Bo a ja idę patrzeć. <laughs> Okej. Stresuję się jak nie wiem. Ale z jednej strony chcę to zrobić. <laughs> Ale już postanowione. Pójdę tam i pokażę, co umiem. Chodźcie na miejsce. Będziemy patrzeć jak... Zobaczymy, jak Ania poda występ. Okej, idę z wami. Chodźmy na samą górę. Dobra. Ale tak mało będzie? Wątpię, pewnie za niedługo przyjdą. Okej. Za 5 minut wchodzę. O, dam radę. Dam radę. Och. Ania, wmawiaj sobie, że dam radę. Dam radę sobie. Och, a może jednak nie dam rady. Zaraz, co? Oczywiście, że dam radę. <laughs> Okej, idę.
Okej. O matko, cała scena zapełniona. Dam radę. Będzie dobrze. A więc przed wami Ania, nowa gwiazda. Dobra, a więc zaczynam. Okej. La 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. Oh, oh, oh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh, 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 oh. La la. Ale pięknie! Jesteś gwiazdą! <laughs> Dziękuję, dziękuję. <laughs> Dziękuję za występ. Dałam radę. Nigdy nie spodziewałam się, że takie coś mnie spotka. Powtarzam sobie to już drugi raz. Dałam radę. O, hejka, ale dałaś czadu. Widownia cię dosłownie kocha. Tak myślisz? No, nie słyszałaś ich okrzyków i tak dalej. A tak a propos, masz już kupioną willę, bo w końcu gwiazdy muszą mieszkać w willi, tak? <gasps> Nie, nie żartuj. Czemu płaczesz? To łzy szczęścia. <laughs> Okej, dobra. No to chodź w sumie. <laughs> Idziemy po tę willę. Ale naprawdę? Ty nie żartujesz? No, nie. Chodź. Okej.
Okej, już jesteśmy. O mój Boże, ale ona piękna. <laughs> Cieszę się, że ci się podoba, ale zobacz w środku. <gasps> Jaka piękna. <laughs> Ale kuchnia. Dziękuję. Nie ma za co. <laughs> Tak a propos, to ja w sumie wypłata za cały ten koncert. Naprawdę? Tak. Okej, nie chcę cię wypraszać, ale wiesz, chciałabym pójść do galerii, kupić sobie jakieś ciuchy. <laughs> Jasne, już idę. No, pa! Pa! O mój Bosiu, jak dużo pieniędzy. Dobra, idę do galerii. Okej, już wybrałam parę rzeczy, ale chyba jeszcze wezmę tą sukienkę i tą. Okej, jeszcze tą ozdobę może do włosów. Okej, idę do kasy. Mhm, dobrze. Proszę podać. Okej, to będzie razem 290 zł. Aż tyle? No dobrze, proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. O, trochę mnie kusi, żeby pójść do tego spa. Ale nie, nie pójdę. Dobra, idę na jedzonko do góry. Okej, już jestem. Chodź. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym poprosiła sałatkę, to jest chyba z burakami, z tymi kotlecikami i z papryczką chili. Dobrze, proszę bardzo. Jeszcze bym poprosiła bubble tea. To proszę sobie wziąć. Dobrze. Donacika i jeszcze jeden napój, co jest za panem. I w sumie jeszcze jeden donat. To będzie wychodzi 50 zł. A, dobrze. Proszę, bez reszty. Dobrze.
Ale zjem dobry obiad. Najpierw studencki sobie zjem. Ale to wszystko jest dobre. No dobra. Ale się najadłam. Ale tutaj pięknie jest. Ech, odpocznę sobie tutaj trochę. O. A, zostaw mnie, ptaku. Ale ptak. No dobra. To jest pierścionek i monety. Dziwne. Ale skąd to może być? Dobra, lepiej to zostawię. <laughs> Co to było? O, ten słodki żuczek. <laughs> Cześć. O, motylek. Ojejciu, ale są słodkie. <laughs> Ja niestety już muszę iść. Pa. <laughs>